Wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj akcja Pyra.
No w końcu wylazłeś z tego domu. Dalej bierz się. My już jedziemy z kopaczką, a ty załaduj gable, wiadra i kosze na przyczepę i też na pole jedź. Musimy uwrocia przygotować na przyjazd kombajnu przecież.
Dobra, dobra, bez paniki. Mamy jeszcze czas, młoda godzina jest. Już ładujemy, co my tu mamy. Kosze wiklinowe, wiadra plastikowe, metalowe. Gable już są na meprozetce, z tyłu mamy doczepiony wóz, na te kopane kopaczką powinno starczyć. Dobra, palimy 80 i jedziemy na pole. A ty jedziesz ze mną teraz?
No jadę, jadę. Gdzie mam, na przyczepę czy do ciągnika?
I to obojętne, ale dzisiaj ciepło, możesz sobie wygodnie na przyczepie zamiast tu w kabinie.
Dobra, to wskakuję na przyczepę. A ty pilnuj wuja, bo wczoraj wieczorem podejrzanie kiepski był. Trzeba patrzeć, czy wszystko okej z nim. No co ty robisz, człowieku? Ja pierdzielę, no jak ty jedziesz, ej? Co za trep, większych dziur nie było. Ała! Czy ty jesteś normalny?
O, taka droga, co poradzę, ale już jesteśmy na polu. Obrodziło ziemniakami, widzę, ładnie ich tu leży. Dobra, zobaczymy, co tam wuja za problem ma. Antek, widzę, orkę po kukurydzy robi. Trzeba sobie ten jego pług obrotowy obejrzeć w wolnej chwili. Co tam wuja?
Hipopotam, weź no tu przycz wykop, bo tu w poprzek się będzie ciężko kopało, a mnie noga boli przy wciskaniu sprzęgła. Weź tu powoli, to